Witajcie kochani, Midalia Ita, predykcja na 2025 rok, znak raka. Do znaku raka wejdzie Jowisz w tym roku, ale wejdzie dopiero 9 czerwca. I wpłynie na wszystkie raki oczywiście, bo tą energię wszyscy poczujecie, czyli takie szczęście, obfitość, rozmach, energia życiowa, nabieranie też mądrości życiowej w tym czasie, uczenie się, to wszystko, jeśli cokolwiek w ogóle chcecie robić, to ten Jowisz bardzo, bardzo wspiera w tym czasie i będzie działał do końca roku. Najbardziej na raczki urodzone od samego początku znaku raka, czyli od 21 czerwca do 17 lipca, bo te raczki urodzone od 17 do 22 lipca jakby najbardziej poczują tego Jowisza już w 2026 roku. Natomiast w 2025 Jowisz dochodzi do 25 stopnia znaku raka, czyli będzie przechodził przez słońca każdego raka urodzonego właśnie do 17 lipca. Do 17 lipca. Także to jest piękny czas na wykorzystanie dla osób z ascendentem w raku. Ten Jowisz będzie w waszym pierwszym domu. Bardzo będzie wspierał to, żebyście byli widoczni, żebyście byli zauważani. To jest taki, jak ma się Jowisza na ascendencie, czy w pierwszym domu, a dla właśnie osób z ascendentem w raku większość roku tak będzie to wyglądało, to wchodzicie i nie musicie wiele robić i wszystkie oczy są zwrócone na Was. Tak to mniej więcej działa. Także warto to wykorzystać. Dla raków ten rok, dla ascendentów w raku, ten rok też będzie ważny, ze względu na to, że ta pierwsza część roku będzie z takim naciskiem na taką pracę też wewnętrzną, bo ten Jowisz będzie właśnie jeszcze w 12 domu dla Was, a Saturn z Neptunem będą w domu 9. To jest dom szukania takiej wyższego celu w naszym życiu. Co ja chcę robić, po co ja tu jestem, w co ja tak naprawdę wierzę.
I to jest też czas nauki. I Wy już znacie tą energię, bo te planety są już w tym Waszym dziewiątym domu od jakiegoś czasu, a to będzie taka końcówka i od marca, marzec, potem maj i całe lato do jesieni Saturn z Neptunem wejdą do Waszego dziesiątego domu i to będzie totalna zmiana, jeśli chodzi o Waszą pracę, o to, co Wy w ogóle chcecie robić, o wykorzystanie tej wiedzy, którą już teraz zdobywacie, totalne spełnienie marzeń, takie też odarcie z takich różowych okularków, że już tak naprawdę skonfrontujecie pewne rzeczy z rzeczywistością i będziecie wiedzieli, na co zwrócić uwagę na swojej ścieżce kariery. Sprawdźcie, dlatego prosiłam, żebyście wydrukowali swoje horoskopy. Sprawdźcie, czy pierwszy i drugi stopień barana jest faktycznie w waszym dziesiątym domu, jeśli macie ascendent w raku. To jest dla osób, które mają naprawdę ascendent w pierwszym, w drugim stopniu raka. Wtedy te planety będą, znaczy powinny być w waszym dziesiątym domu, ale sprawdźcie to dokładnie. Natomiast jeśli one będą w dziewiątym domu, no to będą oznaczały właśnie takie oświecenie związane z tym, że ja już wiem, jaki jest mój cel życiowy, że ja już wiem, o co tutaj chodzi. To jest też taka, może to będzie też taka zmiana w ogóle w tym, w co wy wierzycie. Więc naprawdę taki ważny czas dla Was. To, co będzie jeszcze dla Was ważne, to, że 25 czerwca jest nów w raku, bo ten Jowisz wejdzie do znaku raka właśnie 9 czerwca, a za chwilę później, czyli 25 czerwca, będzie nów w raku, czyli spotka się Słońce z Księżycem i to będzie bardzo blisko Jowisza, bo Jowisz będzie w trzecim stopniu raka, czyli to będzie w koniunkcji z Jowiszem, czyli no po prostu niesamowity czas. A już dla osób spod znaku raka, urodzonych w pierwszych dniach raka, to będzie, wiecie, takie poczucie, możecie zacząć coś nowego, naprawdę związanego z poczuciem waszej wartości, coś, co zwiększy poczucie waszej wartości, co zwiększy waszą witalność. Poczujecie naprawdę wiatr w skrzydła, że możecie zrobić wszystko. Oczywiście, wiecie, żeby nie przesadzić znowu, że w drugą stronę, nie? Że będziecie zbyt pewni siebie, ale ten Saturn wam tam nie pozwoli być zbyt pewnym siebie, także naprawdę taki niesamowity czas tutaj dla raków. Również znowu to pod koniec roku W listopadzie, kiedy ten Jowisz już będzie dochodził właśnie do 25 stopnia znaku Raka, on zrobi dla odmiany trygon z Saturnem. W tym roku byliśmy pod wpływem i jeszcze pierwsza część 2025 roku będzie pod wpływem kwadratury Saturna do Urana. Natomiast właśnie w listopadzie Saturn będzie cały czas jeszcze, on wróci, bo on wejdzie sobie do Barana, ale potem wróci do Ryby, więc będzie w Rybach i zrobi trygon z tym Jowiszem w 25 stopniu znaku Raka. I znowu dla raków ascendentalnych ten Jowisz będzie w pierwszym domu, a ten Saturn w dziewiątym. Więc znowu, co ja mam robić w życiu? Jakie są moje cele? Jaka jest moja ścieżka życiowa? Co jest dla mnie ważne? W co ja wierzę? Możecie spotkać jakichś przewodników, chociaż kończy się tak naprawdę czas przewodników. Słuchamy, tak jak słuchacie mnie, co się może wydarzyć, co się może stać, ale tak naprawdę wszystko filtrujemy przez siebie, dlatego to jest takie ważne, żeby widzieć ten horoskop przed oczami i jednak filtrować to przez siebie, nawet jeśli za dużo o tym nie wiecie. Samo patrzenie na swój horoskop, jeśli macie go, wydrukujcie sobie i patrzcie na niego, to jest bardzo takie wzmacniające. Same te wzory, które tam są, te glify na nas bardzo wpływają. Jakby otwierają podświadomie, działają na to, że otwierają nas na to nasze wyższe ja. I tak naprawdę po co tu jesteśmy. A u Was właśnie to będzie taki ważny czas, który bardzo Wam w tym pomoże to odkryć. I takim jeszcze fajnym dla Was czasem będzie też dzień 12 sierpnia, kiedy Wenus zrobi koniunkcję z Jowiszem właśnie w Waszym znaku. Także bardzo, bardzo pozytywny aspekt dla wszystkich raczków. A w ogóle czas od 31 lipca do 26 sierpnia to będzie bardzo wspierający czas dla raków, dlatego że będziecie mieli Wenus w swoim znaku. Może to będą niewielkie, wiecie, przyjemności, jakieś takie zbiegi okoliczności, ale warto to wszystko doceniać i być wdzięcznym, bo ta Wenus naprawdę potrafi przynieść takie miłe, acz drobne rzeczy. I to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. No mówię, no Wy jesteście tym Ascendentalne raki mają duże nastawienie na rozwój siebie, nie? Na to, kim ja jestem. I ten Jowisz w pierwszym domu Wam będzie bardzo w tym pomagał. I co ja chcę robić, a potem przejście tego Jowisza do 10. domu, nie Jowisza, tylko Saturna i Neptuna do 10. domu, no zmieni zupełnie, wykorzystacie tą wiedzę, którą zdobyliście w tym, żeby wspinać się na ścieżce swojej kariery. Także bardzo, bardzo fajny czas, raczki. Wszystkiego dobrego.